Jak pokonać mrówki i mszyce przy pomocy Coca-Coli? Porady od doświadczonych ogrodników. Coca-Cola od dawna jest z powodzeniem stosowana w życiu codziennym, niezgodnie z przeznaczeniem i z powodzeniem pomaga gospodyniom domowym w pracach domowych. Innym zastosowaniem jest niszczenie szkodników ogrodowych. Mszyca. Może ona żyć na liściach roślin lub przy korzeniach. W tym drugim przypadku znacznie trudniej sobie z tym poradzić. Nie od razu zauważymy szkodnika i prawie niemożliwe jest jego niszczenie bez chemii. Coca-Cola i inne napoje gazowane. Sekret śmiertelnej mocy sody tkwi w zawartości kwasu fosforowego. Duża ilość cukru tylko potęguje destrukcyjne działanie szkodników. Jak używać? Przygotujmy śmiertelną mieszankę. Litr Coca-Coli, litr wody i jedna łyżka mydła w płynie. Opryskujemy powierzchnię roślin roztworem w miejscach, w których osiedliły się pasożyty. Częstotliwość stosowania co półtora do dwóch tygodni. Skład do leczenia korzeni będzie nieco inny. Litr Coca-Coli rozcieńcza się z pięcioma litrami wody. Pod każdą rośliną wlewa się pół litra roztworu. Mrówki, które zajmowały grządki, również nie lubią sody. Za pomocą tego samego rozwiązania możemy się ich pozbyć. Powinniśmy stosować to co siedem dni. Masz ogromne mrowisko? Do tego nadaje się Coca-Cola w czystej postaci, bez rozcieńczania. W najbliższym czasie jeszcze y, przygotuję dla Was informację o y, tym, jak szybciutko przygotować bardzo wysokiej jakości kompost w błyskawicznym tempie właśnie dzięki Coca-Coli.